Witamy.
Tak.
Boomer Dawid z kompanii w promieniach słonecznych, warszawskich promieniach słonecznych.
Boomer Bartek. Myślałem, że z jakiejś tam kompanii, a to z kompanii.
No jakbyś, może ktoś przyjdzie z kompanii sponsorować na przykład, ale to, no, to składajcie oferty tam, prawda, na maila.
O.
Ale nie jest łatwo, bo już jest sponsor tytularny, niedługo ogłoszę, taki poważny, poważny, poważny.
O ja. To ja nawet nic nie wiem.
Nie, bo to jest tajemnica, no.
Tajemnica handlowa. I nie tylko.
No i słuchajcie, wczoraj na tym spacerze co? No gadaliśmy o tym przełamaniu.
No.
Ja dużo widziałem osób w Warszawie, jak tak chodziliśmy po mieście,
To... Mm.
które siedziały takie złamane. W sensie, no wiesz,
Nie tylko pod wpływem różnych substancji, ale życiowo.
tak, ale też w ogóle życiowo złamane i to nie jest takie proste, bo w pewnym momencie, tak jak wczoraj gadaliśmy, no gdzieś ta wiara tryska. To, że w ogóle może coś się zmienić, nie?
Mm.
Że wiesz, że tak jak ty mówiłeś, że nie ma nikogo, kto by mógł ci dodać tej nadziei, wiary, no nie wiem, czegokolwiek, żebyś ty w ogóle, wiesz, no rano wstając w ogóle myślał, że jest możliwość, jest szansa, nie?
Mm. Mm. O, no to właśnie mała dygresja, bo uświadomiłem sobie, że dzisiaj rano wstałem i to już jest przełamanie się, bo bardzo mi się nie chciało i przełamałem się i wstałem, nie?
No. No.
I to jest już w ogóle jakiś wyczyn. Chociaż z takiej szerszej perspektywy może się to okazać niczym albo niewiele, nie? No co to wstać? No, każdy musi wstawać rano zazwyczaj, nie?
No czasami to nie jest proste, no.
No czy w sobotę jest pewnie trudniej, ale ja mam taki plan dnia i w ogóle, że codziennie wstaję o tej samej godzinie, nie mam takich dni typowo wolnych, więc
Takiego mema widziałem, tylko ci przerwę.
no.
Było napisane, że fajnie, że sobota i ten tydzień minął dobrze, bo z pracy chciałem się zwolnić tylko w poniedziałek, wtorek, środę i czwartek.
<laughs>
Czyli nie tak najgorzej, w piątek już było dobrze. No ale to tak jest, nie?
No.
Że są takie dni, że nawet wstać jest trudno.
No.
Znaczy, ale dlaczego jest trudno? No
Mam niby jakieś obowiązki, a przecież pustka. Jakby zupełnie nie miało znaczenia, czy wstanę, czy nie wstanę, czy zrobię coś, czy nie zrobię. Ja
bo nie ma tej nadziei, no nie ma jakby tego drive'u, no tego, co by cię trochę kręciło, co by cię, no nie wiem, no nie ma po co czasami, nie?
Że wstaję i po prostu już się jaram tym dniem, że jest tyle fajnych rzeczy do zrobienia, nie?
No. A czasami jest tyle trudnych rzeczy do zrobienia, nie?
To, no, a zazwyczaj często, znaczy to nie zazwyczaj, to różnie bywa, ale często bywa tak, że jest tyle trudnych rzeczy do zrobienia, że lepiej by było nie wstawać, nie?
No. No wiesz, bo z drugiej strony może być taki overdrive, że aż się tak jarasz, że spalasz się, nie?
No, no.
Że to jakby te obowiązki...
balans czy stosunek obowiązku do tego, co cię jara, no jakiś musi być, nie? Nie wszystko może jarać, nie?
No tak. <clears throat> No.
No, ale o tym przełamaniu tak jeszcze sobie myślę, że wiesz, że jeżeli by w ogóle pomyśleć, że Bóg mógłby ci w tym pomóc, w jakikolwiek sposób, to od czego tu zacząć?
No.
Znaczy, bo wiesz, no ktoś, kto nie jest w kościele, wiesz, no w ogóle nie mówię, że w kościele, w ogóle do Boga się nie zbliża, może ma taki, wiesz, stosunek sceptyczny w ogóle przez to, co się dzieje w tej chwili, wiesz, jaka jest opinia publiczna, jakie są,
Mm. Mm. No. Znaczy, ja mówię, że jak ktoś ma...
wiesz, jakie są w ogóle medialne takie wypowiedzi, nie? No to zniechęca, nie?
Jak ktoś jest sceptyczny albo chociażby, nie wiem, w ogóle cokolwiek myśli, to i tak jest dobrze, bo gorzej jest na przykład, jak ktoś pluje jadem, nie?
No tak.
I to nie ma znaczenia, na kogo się pluje jadem, zawsze to jest jakieś podobieństwo do węża, nie? Takie <laughs> bardzo coś, co jest nieludzkie.
No tak. Ale do zaskrońca czy do boa?
No raczej do takich
Bo boa jeszcze dusi.
paskudnych węży, bo nie, bo dusiciele to nie plują jadem, ale też są paskudne, nie?
No tak, faktycznie. To tak delikatnie okrążają twoją szyjkę i prawda, no tak, to są takie wyrafinowane zwierzęta.
Tak. A generalnie większość ludzi, nie mówię, że wszyscy, bo są jacyś pasjonaci hodowli węży, to też ich pozdrawiamy, <laughs> spoko, nie znam żadnego, nie wiem, wężołuści.
Jak się nazywają pasjonaci hodowli węży? To są...
<laughs>
To nie, to są wężniowie.
To jest Harry Potter, ale ten, no więc generalnie dla większości ludzi to jest jednak paskudne, a co najmniej niebezpieczne zwierzę, nie?
No.
Że raczej każdy odruchowo ucieka od kogoś, kto pluje jadem, nie? Więc, ale to jest, wchodzimy znowu w niepotrzebną dygresję, jak zwykle, ale tak, jak zacząć w ogóle?
Nie, no to nie, to mi chodzi o to, wiesz, że no bo czy jest taki, wiesz, moment, przełamanie, to nawet mi nie chodzi o przełamanie, ale takie zwrócenie się, wiesz, o pomoc.
No.
No bo w tym w ogóle, zobacz, wczoraj mówiliśmy, że też jest trudno uznać w ogóle, że jesteś w jakiejś dupie, za przeproszeniem, ciężkiej i trudnej sytuacji i powiedzieć, że kogoś potrzebuję w ogóle, żeby mi pomógł.
Mm. Mm. Mm.
Ja już nie mówię, że Boga, może osobę, może kogoś, kto wiesz, ja też nie chodzi o to, że od razu, wiesz, że zrobić magię jakąś z tego Boga, że tak ci pstryknie i wszystko się zmienia, nie?
No. No. I jesteś przełamany, nie?
Bo to jest jakiś proces, nie?
Bo wtedy by cię połamał właśnie.
No właśnie, może byśmy się złamali, a on nie jest taki z tego, co ja czuję, na przykład, żeby tak chciał kogoś tak pach na siłę zgwałcić, tylko tam jest po prostu w tym jakaś wrażliwość, jakaś delikatność, jakieś...
No. Mm. Mm.
Wie, że to jest proces dla ciebie, nie? No ale jest jakiś taki moment przełomowy w przełamaniu, <laughs> że wiesz, że chociaż musisz mieć ten, kurde, pierwiastek chęci, no nie wiem, jakieś, wiesz, zwrócenia się, no nie wiem, no jak ci to powiedzieć.
Tak.
Czy tam jakaś pokora jest potrzebna, no nie wiem, już sam.
Nie wiem, czy wróćmy do tego, no, nie chcę nikomu niczego wmawiać, ale to w ogóle w naszym pierwszym odcinku ever mówiłem
No, co jest potrzebne, nie, w tym wszystkim. Sprawdźcie, sprawdźcie pierwszy odcinek, bo jest mega luta.
o tej pojemności na Boga, nie? Że tam każdy ma gdzieś takie pragnienie.
Nie każdy to odkrywa jako pragnienie Boga, nie? Ale że jest jakaś tęsknota, która przewyższa w ogóle ten świat, nie? Taka, że ten świat, nie, mogę wszystko tutaj prawie zyskać i ciągle jest mi mało.
Że się nie nasycisz. Nie ma końca.
Tak, że ciągle jest mi mało.
No, no.
Więc co to jest? No pragnienie, nie? Że odkrywam w sobie różne pragnienia i że się okazuje, że tak, fajnie jest mieć różne gadżety i tak dalej. Ja też sobie <laughs> ostatnio jakiś tam gadżet kupiłem i się bardzo z tego cieszyłem.
Co sobie kupiłeś? Mów, mów, mów.
Nożyk taki mały.
Heartstopper.
O kurde, a to na te gady? Nie.
Nie, generalnie na przykład użyłem go wczoraj na grzybach, nie?
Nie.
<laughs> To raczej do pokojowych rozwiązań.
Czy bardziej na maślaki?
Raczej nie do jakichś tam, nie wiem.
No.
Tak, taki do codziennych, drobnych rzeczy, które właśnie, do których można użyć nożyk.
No wiecie, to jest Warszawa, samoobrona to podstawa.
Tak, no, to codzienna walka o byt na ulicy.
No. No, przetrwanie. Tak jest, tak jest.
<laughs> Nie no, tylko że ja nie żyję na ulicy, więc ten, co chciałem powiedzieć, bo gdzieś zgubiłem ten wątek, że
No. No, mówisz o tym nasyceniu, nienasyceniu.
no, że pragnienie, nie? Że w ogóle odkrywam pragnienie i może taką odwróconą wersją pragnienia jest takie stwierdzenie, że mam już wszystkiego dosyć, nie? Czyli, że te wszystkie środki, które do tej pory, czy te rzeczy, w które się angażowałem, czy w ogóle nie wiem, no, życie mi tak to kopało, że wszystkiego już mam dosyć, no to to jest może taki moment, że jeżeli mam już tego wszystkiego, co było dosyć, to poszukać jeszcze innej przestrzeni, w której nie będę miał dosyć, w której jest jakieś światełko. I dla niektórych ludzi to jest bardzo trudne, bo zostali tak połamani przez życie, a w ogóle znowu na marginesie, wczoraj mówiłem o tych piosenkach, nie? To Fisz miał polepionego, a to Eldo miał połamanego ludzika.
Mhm. Eldo to Warszawka, prawda?
Przypomniało mi się, no Fisz też, przypomniało mi się właśnie, że te dwa różne, zresztą ciekawy w ogóle bardzo kawałek ten połamany ludzik Eldo.
Pisz też w sumie. No.
I
Sprawdzimy.
Ten pierwszy wyciągał dłoń, bo się martwił, ten drugi uwierzył, że sobie poradzi sam z tym. Okiełzna świat, rozum nie może mieć barier, uwierzył, że sam da radę, sam będzie swoim światłem.
że mam wszystkiego dosyć, ale że spróbuję jeszcze raz i w tym bardzo często potrzeba tej drugiej osoby, nie? Jak ktoś już leży, to trzeba podnieść mu rękę i go podnieść.
Ale też trzeba chcieć tą rękę chwycić, co cię podnosi, nie?
Ale właśnie, ale takie stwierdzenie mam już dosyć i że w tym mam już dosyć jest takie pragnienie, że chcę, żeby jednak było dobrze, nie?
Ale słuchaj, bo to też jest warte podkreślenia, że nie, ale że trzeba dać sobie poczuć, że mam dosyć, że nie uciekać od tego, bo może można stwierdzić tak któregoś dnia, mam już tego wszystkiego dosyć.
Że nawet jak ktoś chce uciekać, no. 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 No to taki obraz właśnie, jak się stopieniem się w rzece, czy tam we wir, jak cię wciągnie, to podobno sposób jest jedyny, żeby z tego wyjść, to się nie szamotać, tylko puścić się w ten wir, żeby cię wciągnął do ziemi, do dna i się wtedy odbić od tego dna, dopiero można w bok, nie?
Właśnie. Coś niesamowitego. I on cię wtedy wystrzeli.
Tak, no wy jesteś w stanie się odbić jakoś od tego dna w bok, bo tak to się szamotasz w matni, nie? I że wciąga mnie to, odbijam się i to jest szansa w ogóle na ocalenie, nie? Że czasami tego dna to trzeba dotknąć, żeby się od niego odbić, nie? Bo tak można sobie w takim bagiennym mule się taplać i nic, nie?
Grzebać.
I się po prostu martwym być za życia, nie? Więc no, że mam dosyć, to jest też doświadczenie takie przełamujące, nie?
Czyli dać sobie poczuć po prostu, że mam dosyć, cholera, że może...
No. Że to nie jest też nic złego w takim sensie, że nie muszę tego wypierać, że tego nie ma, zakłamywać rzeczywistości. Tak, mam dosyć i chcę coś zmienić, nie?
Dokładnie.
Że bardzo rzadko jest tak, że mam dosyć i mi jest w tym dobrze, nie? Bo jak mówię, już same stwierdzenie mam dosyć już jest takie, że dosyć, koniec.
No tak. No ale to jest <clears throat> jakiś punkt startowy nowy, nie?
No.
Faktycznie.
Że chcę coś zmienić, nie? I w ogóle, no, też ja nie, właśnie to, żeby się nie połamać, a przełamać, no to małe kroczki też, nie? Że ja nagle teraz wszystko będzie cudowne, nie? To już tak wygląda trochę jak ta tak zwana dwubiegunowa choroba, że wpadam w depresję, później znowu w manię i na przemian. To nie, to jest jako określone jako jakaś choroba, coś co nie jest, że tak powiem, stanem zdrowym stanem.
Ja się uśmiecham, bo ja mam tak często, wiesz, że albo dolina, albo wyżyna, nie? Wiesz, o co chodzi.
To znaczy nie, no bo to chodzi, żeby ta sinusoida była, nie? Ale nie była taka mocna, nie?
No tak, bo później spadasz albo... No dokładnie.
Tak, żeby... Bo to będzie zawsze, nie? Nie wiem, czy to nas będą...
Słuchajcie,
Tu jest stolarnia za nami, ale nie wiem, czy to słychać.
chyba nie usiedliśmy dobrze, bo stolarnia za nami, czyli rzeźbią, może rzeźbią nowego człowieka.
Rzeźbie. To... <laughs>
Także słuchajcie, idziemy zobaczyć, co tam się odprawia
Może to jakieś, no, czy...
i nie wiem, czy coś jeszcze dopowiemy. Jak nie dopowiemy, to się...
Nie, bo już za długo gadamy, kto będzie tego słuchał.
Tak, no ci subskrybenci, prawda?
<laughs> Subskrybenci, dobra, no.
Ci co ci patroni, ja właśnie uruchomimy może, niech płacą.
O.
No co za darmo takie gadanie, no ludzie, naprawdę.
No, ile to trzeba się...
Przecież tu ile energia się...
Tyle kilometrów przyjechać tutaj do obcego miasta takiego.
Przecież ja się już spociłem. Dokładnie, dokładnie, słuchajcie. Żegnamy w tym odcinku, bo tutaj rzeźbi się ten Pinokio z tyłu i to jeden taki polityk tylko mówi, ci powiem, że mówił, że Giuseppe jednak to stworzył Pinokia, nie Geppetto.
No. To jest odcinek na przełamanie, czyli... Nie, no.
To nie wiem, to może chyba w pizzerii był chwilę wcześniej, mu się tam...
Kurde. Nie wiem.
I zobacz, zobacz, Agnieszka Aga, zobacz. Kto taki tam? Giuseppe. Giuseppe kiedyś wyrzeźbił takiego.
No, powiem ci, Jarku, że ja
No w każdym razie, tak mów.
Przełamujcie się, ale spokojnie i pomalutku.
Nie łamcie się, nie łamcie się, przełamujcie się.
Nie łamcie się. No.
Widzimy się next time.
Okej. See you.
Cześć i czołem. W Warszawie też są kluchy z rosołem.
No, na razie. Chyba, nie wiem.
Pójdziemy zobaczyć.
No.
Żegnamy. Zobaczymy, czy coś się nagrało.
Nie nagrało. Innym gadasz, żeby odpoczywali, a <laughs> samemu, kurde, nie potrafi. No to tak jest, typowy, kurde, moralizator, kaznodzieja. Inny mówi, jak mają żyć, a sam po prostu...
No i się podsumował i ja chyba casting zrobię.
<laughs> A samemu robi odwrotnie.
Uwaga, ogłaszam casting na nowego boomera.
Nie
Światło gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz. Jestem wesoły Roman.
Zabierzcie go stąd!
I pięć otoman. Co, dlaczego?
Niech pan wyjdzie.
Ja się chciałem Nie!
Niech pan wyjdzie!